Witam Was bardzo serdecznie w majowym omówieniu mangowych nowości. W tym miesiącu to najbardziej, choć jednolicie, zaszalało JPF. Jest początek XX wieku. Sachi Sugimoto, weteran wojny rosyjsko-japońskiej, zwany nieśmiertelnym, walczy o przetrwanie w dzikich rejonach Hokkaido podczas powojennej gorączki złota. Kiedy przypadkiem dowiaduje się o tajemniczym skarbie Ainów, niewiele myśląc wyrusza na niebezpieczną wyprawę. Lecz nie tylko on pragnie tego złota. Podczas poszukiwań będzie musiał zmierzyć się ze zbiegłymi z więzienia przestępcami, bezwzględnymi żołnierzami i nieprzychylnymi warunkami północnej dziczy. Wiele osób czekało na ten tytuł od bardzo dawna. Sam kiedyś odbiłem się od bajki, ale mangę chyba chętnie bym sprawdził. Po aresztowaniu i przeniesieniu do nowego liceum w Tokio, Akira Kurusu odkrywa w sobie tajemniczą moc. Moc prawdziwego ja, persony. Używając swojej persony i dziwnej aplikacji nawigacyjnej, Akira i jego przyjaciele wcielają się w rolę Phantom Thieves, widmowych złodziei, ratujących ludzi przed wypaczonymi pragnieniami otaczających ich osób. Student z wymiany Soji Seta i jego nowi przyjaciele zostają uwikłani w serię zagadkowych morderstw oraz w miejską legendę Midnight Channel, która przenosi ich do innego wymiaru. W tym pokręconym świecie telewizji najskrytsze sekrety ludzi materializują się jako cień, byt, który może stać się potężnym sojusznikiem lub przerażającym wrogiem. Minato Arisato, osierocony jako młody chłopiec, po latach wraca do miasta swojego dzieciństwa. Niedługo po przeniesieniu do nowego liceum zostaje zaatakowany przez cienie, stworzenia, które żywią się umysłami swoich ofiar. Szybko odkrywa, że dzieli specjalną zdolność z innymi uczniami w swojej nowej szkole. Od nich dowiaduje się o ukrytym czasie, rojącym się od cieni. Jest to godzina mroku, która istnieje między jednym dniem a drugim. Dołącza do specjalnego oddziału SES i wraz ze swoimi nowymi przyjaciółmi stawia czoła zagrożeniu ze strony cieni. Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o Jujutsu Kaisen, ale baliście się zapytać. Ten wyjątkowy fanbook to ponad 230 stron opisów postaci, ilustracji, wywiadów, zakulisowych szczegółów i innych ciekawostek, w tym na przykład rozmowa Gege Akutamiego z Tite Kubo.
Mieszkańcy Królestwa Kwarcu mogą spać spokojnie. Wspaniałe anioły bronią ich dzień i noc przed atakami krwiożerczych demonów, stale czających się poza świętymi granicami królestwa. Młoda sierota o czarnych skrzydłach marzy tylko o tym, aby pewnego dnia dołączyć do aniołów i walczyć ze złem. Wychowany przez wilki chłopiec dzięki troskliwej opiece przyjaznego mnicha zrozumiał w końcu, czym jest miłość, spokój oraz ludzka życzliwość. Nie dane mu było długo cieszyć się spokojnym życiem. W wyniku najazdu krwiożerczych wikingów stracił wszystko to, o czym nawet wcześniej nie śmiał marzyć. Jedyne, co mu pozostało, to zemsta na tych, którzy zniszczyli mu życie. Choć Shin i Ren bardzo się od siebie różnią, to jednak łączące te dwie dziewczyny uczucie sprawia, że każda spędzona razem chwila jest dla nich równie wyjątkowa, co kolorowe rysunki w tej mandze. W maju waneko przekazało w nasze ręce 26 nowych tomików, w tym pierwszy tom Stage S oraz ostatni tomik mangi Złoty Baran. Studio JG zaserwowało nam 26 tomy, czyli dokładnie tyle samo co waneko. Kotori natomiast wydało w marcu 6 tomików. JPF jechało z 7 tomami. Dajcie znać, czy coś z tego kupiliście. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.